Dzień dobry Państwu. Idę do roboty jako wolontariusz. No już tutaj widzę, patrzcie, ile Ukraińców jest, co czeka na datki. Przepraszam. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Witamy pana seniora naszego. O, to mi się kręci na YouTube, tak?
Tak, już jeden poszedł przecież, chłopaki powiedzą, są już.
O, a ja nie widziałam.
No bo trzeba, że tak powiem, zobaczyć.
Czekaj, to są do zrobienia.
Zaraz przyjdę, że rozbiorę się.
Dobra, dobra.
No, dzisiaj ktoś inny jest. Tutaj zobaczymy.
Cześć.
Cześć. Czołem, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na YouTube będzie wieczorem.
Oj, to ja tu
O! Dzień dobry, cześć. Dzień dobry.
Dzień dobry, tu jesteśmy.
Dobrze. Wieczorkiem będzie na YouTube.
Zastrzeżone prawa.
O, jak ja słyszę, że tak zastrzeżone, to mi się niedobrze robi.
Tak? A wie pan, że mnie nigdzie nie ma?
No. Dobra, rozbieramy się.